A gdzie mama? Szukam wysoką osobę. Gdzie jest mama? Sprzedaj mamę jedną.
No.
Nagrywasz?
Babciuś!
Kiwaj, kiwaj.
Machaj Zosia.
Idzie, idzie mama.
Gdzie ona jest? Na końcu.
Patrz, mamusia tutaj.
Cześć, chodź, idziesz ze mną? Chodź. A ty nie idziesz do mnie? Chodź.
A gdzie babcia?
No ja idę, dobra?
A ja?
Dalej, żeby nagrywało? Tym trzeba było kliknąć. No to klikłeś.
Karolcia! Daj!
Parasolkę chcę! Dawaj, dawaj! Parasolkę!
Gdzie się tu szanuje?
Dziś masz święto, nie powinien. Dzisiaj, ty wiesz, że dzisiaj jest święto tiru.
Tiru?
Tak, dzisiaj.
Marysiu, Marysiu!
Nie widzi.
Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, Czuwam. Moi drodzy, wszystko co dobre szybko się kończy. Również powoli kończy się nasza pielgrzymka. Dlatego Bóg zapłać wszystkim tym, którzy wyszli nas przywitać tutaj na to miejsce. Na czele z panem burmistrzem, panem Rafałem Drabem. Również panu burmistrzowi dziękujemy za wkład do tegorocznej pielgrzymki, bo mieliśmy świadomość tego, że był pyszny posiłek i były bogate pakiety, także to, to dzięki panu burmistrzowi. Ale drodzy, przede wszystkim również wam dzięki za to, że byliście, że uczestniczyliście. Myślę, że to właśnie tak cieszy to, że nas było w tym roku więcej, zdecydowanie więcej niż w poprzednich latach, że jest dużo młodzieży i to właśnie starsi dają przykład młodym, że, że z Maryją, z Panem Bogiem y, trzeba się wychowywać. Bóg zapłać księżom, y, którzy uczestniczyli w całej tej wędrówce, y, księdzu Czarkowi, księdzu Stasiowi, księdzu Leszkowi. Y, księdza Czarka i księdza Leszka może troszeczkę mniej znacie, ale widzieliście, że się realizowali i szli całą drogę. Y, księdzu Radkowi oczywiście proboszczowi na końcu, no ale, ale również dzięki wielkie. Ale przede wszystkim Bóg zapłać diakonii muzycznej, śpiewającym, kierującym ruchem, wszystkim wam przede wszystkim za to, że jesteście, że byliście, że mogliśmy się dzielić tymi pięknymi uśmiechami, którymi obdarowywaliście siebie nawzajem cały czas. Dlatego Bóg zapłać, mam nadzieję, że spotkamy się za rok. I teraz myślę, że ksiądz Radek pobłogosławi wszystkich jako proboszcz tutaj jedyny blisko na tą drogę niektórych jeszcze dalszą, a, a nam na, na rozejście się do domów i na pyszną kolację.
Już nic nie dodaję. Ksiądz Rafał wszystko powiedział, także przyjmijcie Boże błogosławieństwo na ten czas teraz wzrastania tej wiary każdego dnia. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.